A.
Nie, tam dwadzieścia puścił.
Aha, i teraz będą tak chodziły po tym rynku, a potem zakazy są. No, tak. Są ptaszki. Dzień dobry, witam pana. Nagramy coś? W jakiej C słucham?
Nagrywa.
No bo nie każdy chce, tak? Złoty.
No więcej, bo to w telewizji.
Nie, to trzeba, to trzeba mówić mniej, żeby inni obejrzeli, zobaczą, że tanie w Skierniewicach i przyjadą. No, a na miejscu jak się zderzą z rzeczywistością, tam mało ważne, nie? <laughs> Niby nieduży ten rynek, ale tak przejść wszystkich by nagrać, to by trzeba było z pół dnia. <laughs> Kurde, słabo widać pod te słońce. Trzeba w nocy na... przyjechać i nagrywać. Tak. To na YouTube wstawię później. Chyba że, prze, że przeciwko pan coś ma, no to nie. No to różnie bywa. Nie nagrywałem dawno, bo nie dzwonią nawet, żeby nie, na, żeby nie nagrywać. No to ktoś sprzeda jakąś kalekę czy coś, potem ktoś zobaczy film na tym, pozna klatkę, przyjedzie i się tłuką. <laughs> No, no bo tak to powie, że nie ode mnie brać, on mu film pokaże, zobacz. O, i już awantura jest. Nie ma go, poszedł i chodu. <laughs> Abyś tam mnie potwierdzili, co?
Po ugotowaniu będą całkowicie co inne. Jak mówi, że, jak mówi, że dobre, to ja krową będę dawał.
Musimy zacząć trochę więcej towaru przywozić. Wszystkiego po trochu zawsze weźmie.
Dobrze, kurwa. Sam wziąłem od was, kurwa, pytaj się, kurwa, Kota nie pierdolę.
A kota nie chcesz?
Kota nie może mieć nikt u mnie w, w obrębie, kurwa, piętnastu domów. Jest, kurwa, mówię ci, jak się, kurwa, przyjął jebane to, ale... Szok, kurwa, nie podróż za duży taki jest. To sierść taką miną dostał, taki już.
Pata większy miał być, no.
Nie no, bo się ten...
Ale przypierdala człowieku, ta suczka już go wyszkoliła, no kurwa, jak do stodoły jak otwieram, to kurwa jeden pisk. Teraz jak się kurwa...
Będziesz jechał, to będziesz dzwonił.
Ja tak naprawdę mało jem, kurwa, przeważnie to tam kurwa świńskie ciało.
Na pewno świńskie artykuły.
Będę musiał wyciąć to wszystko teraz. <laughs> Co, co, co drugie to kachu, taki pies, taki. O.
O, a wnuczki moje to było, jest tak.
Dobrze.
Yy, ten, któryś tam zaknie, pięć złotych. pięć złotych.
No to, to dobry patent by był, ale to powinno być do skarbonki. No, pięćdziesiąt złotych za parę to niedużo chcesz.
No i taka pora, że takiego gołębia nie ma kto chcieć.
No w sumie tak. W sumie tak. Jeszcze nikt nie wygnał tak mocno, żeby tak latał. No, dobra, a takie kry, krymki, nie krymki, to to reszta?
Po dychu, po dychu.
Po oddychu takie krymki?
Tak, młode są, świeżaki.
Ty, bo ja zaczynam pomyśleć, że ty żeś gdzieś to ukradł. <laughs> Kurwa, takie krymeczki po odyszku?
Powiem tak. Wczoraj y, w Radomiu cały targ z nimi stał. Chciał po dychu. Nie sprzedał.
No.
Po pięć złotych na koniec targ mi przyniósł.
O kurwa.
Taka pora.
Dzień dobry. Można nagrać? A to już chyba resztki, co?
Ostatnio, tak.
Mhm. A wy nie macie więcej klatek, czy tylko jedną dzisiaj?
Ta jedna dzisiaj tylko.
Tylko jedno, bo wy zazwyczaj chyba macie więcej, co?
To może, to tak więcej było.
No może, bo ja pamiętam, do tych klatek to stoi zawsze taki szereg. I wy jakiej cenie takie jasne?
siedemdziesiąt za parę. Parę.
siedemdziesiąt złotych za parę całą. To ceny się pozmieniały też. Krymki ładne. Już tam nagrałem jakieś wycieraczki, pan sprzedaje czy coś. <laughs>
To już są sprzedane.
A kartka wisi.
A, a to wytnę.
A kartki nie ma kto ściągnąć.
A to wytnę. Jak sprzedane, to wytnę, bo będą do chłopa dzwonić.
Nikt nie dzwonił.
Słucham?
Nikt nie dzwonił. Ja tu, ja tu przyjechałem w czwartek, tam na jednostkę, nie?
Mhm.
No i tu wystawiłem i kurwa moment tam.
A bo tutaj i rynki są w czwartki, tylko na tym placu tam naprzeciwko, nie?
Tak, tak, na jednostce.
Ale ponoć takie mniejsze.
No mniejsze, no tam no o godzinie siódmej to już jest.
Ale są, no.
Po rynku.
Pół do ósmej jeszcze trochę i rząd.
Mhm. Mhm.
A już nie ma co tu stać.
A, a tu właściciel jest, właściciel jest.
Słucham? O, idę, bo już z kijem na mnie przyszedł. <laughs> Źle nagranie, źle zaprezentuję, potem co to będzie?
Co to będzie właśnie, o to chodzi?
No, nic nie będzie, nic się nie stanie.
Co?
W jakiej cenie, cenie te pocztowe?
Pięć złotych chce.
Nie wiem, to po ile to białe?
Co?
Te pocztowe w jakiej cenie, tak mniej i więcej?
To?
No ludzie, no, od do.
Ja wiem, to zależy po.
No ja na YouTube to nagrywam, wstawię filmik, zareklamuję, więc.
A.
Kiedy to nie moje są panie, to kolegi, to ja co ja bym cenił jemu tam.
No to lepszy po pięć czy po dziesięć, no tam to nie więcej to.
No.
Jeden mówi, że pana, pan mówi, że nie pana. <laughs> Ciężko się dogadać z wami, widzę. <laughs>
Kolega poszedł już.
O.
Ten ma to jego są, no może zgadać z nim po ile ma, no.
Mhm. Mm.
Jest tego tutaj to tak.
Jak tam Krzysiu dużo wczoraj wpadło z lotu?
Co? Witam pana serdecznie.
Dużo wpadło z lotu?
Pochwal się panie lepiej, co sprzedajesz i za ile.
A co chcesz kupić?
Co? Ja nic, ja wiesz, że mam stan taki jak powinien być, nie?
Ja wiem.
Na, na razie jak nie poszły, to jeszcze nie donoszę, nie?
Ja wczoraj...
Ale w tym roku zmiana. To, co ma być w domu, to będzie w domu i zero wykupywania.
Ale te, z tych, z tych dwóch lotek wpadło coś?
No. To był jeden lot, wiesz?
Jeden tak, tak się rozerwał?
Tylko, tylko, że nie, na dole to zostały takie późniejsze te młode, wiesz?
Aha.
Jeszcze nie spierzone, to ja z nich żem coś urwał. No a tamte to tylko mogłem sobie popatrzeć, oblizać mordę <laughs> i zapomnieć, nie?
Widziałem właśnie.
Zaraz, zaraz przyjdę.
No, i to troje wpadło.
Dobra.
A to nie patrzyłeś, panie, do kosza?
Nie patrzyłem, bo kurwa.
A długi film, nie?
Długi, za długi.
Właśnie długi, długie filmy się ogląda.
To,
Ja żem wyciął. To było z półtorej godziny filmu przecież, kurde, to jest...
to jeszcze wyczuć. Kręciły równo.
Co? I to same jasne.
Srebrniak.
Srebrniak. I perłowych tam chyba było ileś i siwych waszwanców piętnaście sztuk. I z właścicielem to się dobrze znamy, bo ja mu żem dostawiał.
No bo burman jakiś, no?
Co?
Jakiś burman czy coś takiego.
Marek Szlaga z Sady But, no.
No.
My się znamy, bo on dzwonił.
Mówię.
dwieście czterdzieści poszło, w domu zameldowało się sto dziewięćdziesiąt siedem. I ja mówię, te troje Mareka, on mówi, to co mądre, to krzykuje z domu.
To oczywiście.
<laughs> Mówi, to te przytrzymaj dwa dni, jak chcesz i ganiaj, nie? Puściłem i, puściłem ich wczoraj, tylko tym sprayem takie znaki wywaliłem wielkie. Są.
No.
Pochodziły, nawet nie oskakiwała, a wczoraj to wiało. Bo Marek jeszcze dzwonił, mówi, że jeszcze przyszło pięć, mówi dzisiaj.
U nas też.
Ja mówię, kurwa, twarda, takiego, takich, żem nie widział.
Ale
O, już dawno, że...
do, dobrze.
Ale wyszczepione wszystko.
Nie. Siedem to mogę puścić jeszcze. Ina, inaczej nie, no, nie ma sensu nawet. Przynieś mi za pięć dych taką samicę, to ją wezmę.
No mam tu.
No to przynieś ją, to pięć dych dam ci, no i wezmę. O,
Mam, mam.
siedem dyszek puszczę już.
Mhm.
Nie.
Mówię, i tak to wy, tak to wy, tak to wygląda. A wasz, ta waszwanka siwa z tego dachu jeszcze przyszła. Mu piętnaście siwych waszwanców mówi, krzykuję, ja mówię, no ale Marek, no.
No.
Wylot w ramce, <laughs> no taki młody wyszedł, mówi, to co, no piętnaście na kolor i, i tylko mam, mówi, to no to zostawiłem, mówi, nie? Ale wyszczepione i, i waszwance są wszystkie. I z perłowych brakuje tylko jedno.
Ciekawe to.
I same jasne poginęły, nie?
I co, co on im tam ładuje do żarcia, bo przecież to jest niemożliwe.
A on, on szczepił.
Konopia chyba. Szczepił, tak po szczepionkach.
Szczepił. I je coś popłoszyło strasznie, bo ja mówię, ja żem ganiał, żona mi przyniosła kawę na taras, ja tak siedzę sobie, wiesz, i się patrzę i tylko widzę, coś się tam gdzieś się łyska tak, ale to szło tak sznurkiem do góry, że mówię, to nie mogą być gołębie, mówię, jakiś balon leci <laughs> i wiesz, się przekręca jakiś wielki. Potem patrz, nie, gołębie, bo część spadła, a część do góry poszła. To z Markiem gadam, to mówi, ja po lornetkę, żem do domu pobiegł, ale wyszedłem, to już Nic nie było, mówi, to tam nad tobą były?
Rozerwałem.
A my mamy do siebie z pięć kilometrów gdzieś tak, nie? I ja, żebym je widział, jak szły do góry, no ładne, no.
Ładnie, ale...
Takie gołębie to warto żyć dawać, no. Ale szczepi, bo trzy lata temu, mówi, zostawił sto sześćdziesiąt młodych, stare sprzedał, coś wpadło, mówi osiemdziesiąt, ponad młodych mu zdechło, sześćdziesiąt tych zostało mu, ja bez gołębi żem został nagle, mówi Krzychu. Nieposzczepione, dziękuję bardzo, to złapał i tyle, no. Ry, a tutaj jak z rynkami, bo dzisiaj to tak widzę tak słabo i, i ludzie też mówią, że tak.
Wczoraj, wczoraj w, Żyrard... w Żyrardowie wczoraj byli jeszcze gorzej.
Co?
W Żyrardowie wczoraj jeszcze gorzej.
Tak. Do Żardowa ja nie jeżdżę, tam się biją często. Tam jest strach jeździć. <laughs> No, no się nie śmiej.
Tak?
No ja, ja człowieku, w Sochaczewie moje gołębie sprzedawałeś i tą klatką go w łeb. <laughs>
A coś tam wczoraj słyszałem, że jakiegoś...
No jak ja się wierzę, no.
Ja tylko mogę chwilę.
Tutaj przyjeżdżam po żarcie dla psa. Dzień dobry. <laughs> Siema.
Dobry, dobry, dobry.
Dawaj mi takie dwie piersi, ze dwa te że, żebra i takie gnaty ze palcami ci zasłoniłem. Ze dwa. Czekaj, bo puchy chyba mam, ale może bym wziął takie dwie.
Po piątku mam kurwa zajebisty tego pretendera, który przyjść kurwa nie.
Ty, to może wezmę ze dwie, ze dwie zgrzewy.
Zajebisty.
To nie pływa, to nie pływa wszystko?
Nie, to są całe pełne masz puszki oryginalne kurwa. Nie to jest kurwa z zupy kurwa te, z tym złotym, nie? Weź sobie jedną tą i weź sobie jedną tą.
Nie, bo ostatnio byłem na Słomczynie, to chlupały. Gdzie ma zupa.
Zupały, wiem, no no. Były kiedyś tak kurwa te w tym kolorze dwadzieścia dwa.
No.
Były, że kurwa same zupy były. Nabrały za darmo tego za grosz.
No.
siedemdziesiąt groszy.
Jak ja mam cię zareklamować, teraz stawić na YouTube film, jak ty tak klniesz? <laughs>
Tu może,
Zab- to zablokują, człowieku.
tu możesz nagrać tego pana.
<laughs> Co?
Od nowa.
Co? Nie, nie będę nagrywał od nowa. Takie na żywo, wiesz, jak wjeżdżają, to najlepsze.
No, no. No.
Ja masz, robisz sobie vloga, to rób, że tu ładna karma, fajnie.
Ale puchy, fajna cena. Co? Co?
O, nagrywaj.
Ja mówię, że tu przyjeżdżam często właśnie.
No to nagrywaj, no.
Dla wilczka po jakieś jedzonko, po coś to...
Tak jest, jedzonko.
No. Rabaty mam duże.
Tak jest.
<laughs> Dobra, nagra. No i słuchajcie, już wracam z, z tych Skierniewic. Przepraszam wszystkich, co nie nagrałem, co nie zareklamowałem, co nie przedstawiłem, co nie, żem podszedł, nie nagrał, ale uwierzcie mi, tego jest tyle, tych klatek, tego wszystkiego. Ja bym musiał tutaj spędzić kilka godzin. Później bym musiał znowu spędzić masę czasu, żeby to wszystko jakoś zgrać i tak dalej.
No to takie satysfakcjonujące już dla mnie by było mniej, tak? Ale orientacyjnie myślę, że macie nagrane, złapane. Kto mnie rozpoznał, dziękuję, przywitał się, zamienił miłe słowo. Niektórzy reagują dobrze, tak? Ale na przykład jedna osoba się trafiła. Takie burkowate zachowanie bym powiedział. Jak zobaczył, że nagrywam, to za te gołębie wystrzelił takie jakieś kosmiczne ceny. Aż każdy dookoła stał zdębiał. No to taki pajac, bo ktoś to nagrywa. My naprawdę z tych filmów nie zarabiamy majątku. Czasami to myślicie, że za zboże się nie zwróci, a ludzie widzą, nagrywa, to on już pewnie milionerem tam będzie. Tak, kurwa, milionerem będę. Ludzie kochani, pozdrawiam was wszystkich, zdrówka najlepszego życzę wam.